Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś przedłużenie zasad bezpieczeństwa. W związku z tym, że sytuacja w szpitalach nadal jest poważna i brakuje wolnych miejsc i respiratorów, zdecydowano się przedłużyć obowiązujące dotychczas zasady bezpieczeństwa o kolejny tydzień, ale o tym tradycyjnie trochę później. Na początek liczba potwierdzonych przypadków koronawirusa. W sumie od początku potwierdzono 2 471 617 przypadków zakażenia, zmarło 55 703 osoby, a 2 054 697 osób wyzdrowiało. Jeżeli chodzi o raport szczepień przeciw COVID-19, to do środy 7 kwietnia wykonano łącznie 6 790 945 szczepień. Pierwszą dawkę podano 4 708 238 razy, a drugą 2 082 707 razy. Jeżeli chodzi o przypadki koronawirusa i podział na województwa, jest to stan ze środy 7 kwietnia, godzina 10:30. Najwięcej przypadków od początku potwierdzono w województwie mazowieckim 343 285, zmarło 7193. Później jest województwo śląskie 299 609, zmarło 6170. Wielkopolskie 242 233, zmarło 5459. Małopolskie 188 580, zmarło 4218. Dolnośląskie 174 130, zmarło 3496. Pomorskie 171 381, zmarło 3497. Kujawsko-Pomorskie 160 479, zmarło 3691. Łódzkie 150 110, zmarło 3729. Podkarpackie 112 876, zmarło 3320. Zachodniopomorskie 112 306, zmarło 2221. Warmińsko-Mazurskie 111 723, zmarło 2511. Lubelskie 108 308, zmarło 3546. I to są województwa, w których liczba przypadków przekroczyła 100 tysięcy. Najmniej przypadków od początku potwierdzono w dwóch województwach, drugie od końca jest województwo świętokrzyskie 61 633, zmarło 1729. Na końcu jest województwo opolskie 58 428, zmarło 1597.
Tak jak już powiedziałem na wstępie, zdecydowano się przedłużyć obostrzenia, które miały obowiązywać do 9 kwietnia, teraz będą obowiązywać do 18 kwietnia, z racji tego, że są bardzo małe rezerwy łóżek i respiratorów. Z danych, które są dostępne na dziś, czyli na 7 kwietnia, zajętych jest blisko 34 700 łóżek covidowych i ponad 3300 respiratorów, co daje odpowiednio 78% zajętych łóżek i około 79% wykorzystywanych respiratorów. 2 tygodnie temu było to 27 tysięcy łóżek i 2600 respiratorów, więc ten wzrost jest duży. I mimo że w ostatnich 2 dniach był spadek zakażeń, to nie znajduje to odzwierciedlenia w szpitalach, bo coraz więcej łóżek jest zajętych. Tym bardziej jest jeszcze ten fakt, że były święta wielkanocne, a tuż przed świętami było 35 tysięcy nowych zakażeń. No i trzeba będzie poczekać na te dane, które spłyną ze świąt, jakie to będą wyniki, czy liczba przypadków będzie spadać tak jak teraz spada, czy znowu będzie rosnąć. Zdecydowano się na przedłużenie obostrzeń do 18 kwietnia, tak więc tak jak było do tej pory w handlu ograniczenia są takie, że zamknięte są wielkopowierzchniowe sklepy meblowe i budowlane o powierzchni powyżej 2000 m2. Zamknięte zostają również i centra i galerie handlowe, za wyjątkiem sklepów spożywczych, aptek, drogerii, salonów prasowych i księgarni. W placówkach handlowych, na targu i na poczcie obowiązują limity: jedna osoba na 15 m2 w sklepach do 100 m2 i jedna osoba na 20 m2 w sklepach powyżej 100 m2. Jeżeli chodzi o kult religijny, to obowiązuje limit. Na jedną osobę musi przypadać 20 metrów kwadratowych i trzeba zachować 1,5 metra odległości od innych osób i zakrywać usta i nos. Zamknięte pozostają również salony fryzjerskie i kosmetyczne, a także żłobki i przedszkola. I tu jest oczywiście wyjątek, jest sprawowana opieka nad dziećmi pracowników medycznych, służb porządkowych, m.in. żołnierzy, funkcjonariuszy policji i straży pożarnej. Jeżeli chodzi o działalność obiektów sportowych, jest ona wyłącznie ograniczona do sportu zawodowego. Nadal zamknięte są siłownie, kluby fitness, stoki narciarskie, baseny, sauny i solaria. Jeżeli chodzi o edukację, to wszystkie klasy szkół podstawowych i ponadpodstawowych, a także słuchacze placówek kształcenia ustawicznego i centrum kształcenia zawodowego uczą się zdalnie. Zamknięte pozostają również hotele, z wyjątkiem hoteli robotniczych, a także na przykład dla medyków, kierowców wykonujących transport drogowy czy żołnierzy. I zamknięte również pozostają teatry, kina, muzea i galerie sztuki.
Jeżeli chodzi o szczepienia, to tak jak już mówiłem w tamtym tygodniu, 12 kwietnia będzie uruchomiona rejestracja dla kolejnych roczników. W każdy kolejny dzień będzie się mógł rejestrować jeden rocznik. No i w związku z tym przyspieszeniem Narodowego Programu Szczepień doszło do błędu i to akurat 1 kwietnia, więc w prima aprilis osoby 40+ dostały terminy szczepień nie tak jak miały dostać w maju, tylko dostały na początek kwietnia i stworzyło się z tego zamieszanie. Był to błąd systemu i na krótki czas trzeba było wstrzymać rejestrację. No ale teraz chyba działa już wszystko dobrze i te osoby, które otrzymały termin kwietniowy, ale po 5 kwietnia, dostały telefony z propozycją umówienia innego terminu po 10 maja. Natomiast ci pacjenci w wieku 40-49 lat, którzy uzyskali w ramach tego błędu w termin do 5 kwietnia, zostali zaszczepieni. Na koniec całkiem inny temat, czyli triumf Huberta Hurkacza w turnieju ATP Masters 1000 w Miami. Hubert Hurkacz pokonał w finale Jannika Sinnera 7-6, 6-4. I jest to największy sukces Huberta Hurkacza, który wygrywając turniej ATP Masters 1000 w Miami awansował z 37 miejsca na 16 miejsce w rankingu ATP. I Hubert Hurkacz został pierwszym Polakiem w historii, który triumfował w imprezie takiej rangi. Za sukces zarobił 300 tysięcy dolarów. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.